I znów spotykamy się w tym miejscu, czyli na ekranie wyboru serwerów, bo dostałem informację od Shreka, że mam zacząć nagrywać, zanim wejdę na serwer. I Szreku, czy mógłbyś mi powiedzieć, o co chodzi?
Dobrze, no to ja ci powiem, powiem ci, powiem ci, wiesz co ci powiem?
No co mi powiesz?
Wejdź na serwer.
Okej, wchodzę na serwer i... Wow, jak to jest halloweenowo! I ja nie mogę.
W ogóle patrz, tam to drzewo ma oko.
Takie... <gasps> Wow, faktycznie ono się rusza. Ale to jest dziwne.
No i twój dom też ma oczy.
Co? Co ty zrobiłeś z moim domem? <laughs> Dlaczego to zrobiłeś?
This is Halloween, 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 Halloween.
I to tylko tyle chciałeś mi pokazać? Czemu to jest, są wszędzie dynie?
Cukierek albo... Cukier... Nie dostałem cukierków, to dostaliście psi psikusa.
To masz kurczaka.
To wciąż nie jest cukierek.
No ale nie mam cukierków. Czy są cukierki w Minecrafcie?
Tak.
Gdzie? Pokaż.
O, widzisz? Tu masz wiaderko na cukierki.
No dobra, a gdzie są cukierki?
Eee, tutaj.
Co to jest? To jest biały pączek? Tak to wygląda.
No tak, patrz, jeszcze mam.
Ja nie mogę, co ty zrobiłeś z tym domkiem? Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Smolax, a to jest Minecraft Zielona Dynia? O, lizak, ale fajny.
No. To jest arbuz, nie dynia.
Jak to? To jest zielona dynia, przecież od razu widać.
To jest zielony arbuz.
Nie, no to zielona dynia, przecież to widać od razu. Widzowie, zostawcie teraz łapeczkę w górę i suba na kanale czym prędzej. A my zaczynamy Halloween, tak?
This is Halloween, Halloween, Halloween.
Poza tym odwiedzimy domek DIRCIKA, który podobno jest nawiedzony. A w nim wydarzyły się dziwne rzeczy. Coś z tym terenem nie tak? Nie, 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 nie. One jeszcze się palą. Także oglądaj do końca.
No to co, może pomogę ci z, ten, naprawić domek, co?
Czemu naprawić? Może go tak trzeba zostawić, to wiesz, w takim stylu halloweenowym?
A dach trzeba zrobić więc przynajmniej.
No, muszę widzowie dokończyć ten domek, bo to już tak za długo jest takie zniszczone.
No, ale przynajmniej patrz. DIRCIK ma domek. Luferek ma...
Luferek ma dach domku w końcu.
Ale Boże, czemu on robi sobie taki brzydki dach?
No to jest taki duży kloc z jego domku trochę. O!
Na każdym serwerze, na każdym serwerze ma dokładnie ten sam domek, to jest brzydki i nie pasuje ani trochę.
Nie, ja nie wiem, o co ci chodzi. Widzowie, napiszcie, czy luferka domek jest ładny.
Może zaczniemy od budowy twojego... Ło, ale ładnie to wygląda.
Co? Co ładnie wygląda? Deszcz? Eee.
To miałeś zosta- zostawić to.
No to ale przez to szyby są brzydkie, muszę to zniszczyć.
No dobra, ale musisz gdzieś to dać. Musi to być halloweenowy domek, nie?
O lol, ale fajnie wyglądają piecyki i bloki.
No, nie widziałeś?
Widzia- a widziałeś te bloki, jak wyglądają? <gasps> Ile kurczaków mi się przepaliło, chodź zobacz.
O kurde, mogę?
No możesz, weź. Ja nie mogę, dobra. I dzisiaj, widzowie, zajmiemy się tak naprawdę tym dachem, żeby go dokończyć. I poza tym chcę w końcu sobie zrobić farmę, żeby mieć jedzonko, tak?
No chyba tak, no. Znaczy kurczaki teoretycznie masz, ale może, że, żeby estetyczniej to wyglądało i ładniej.
Bo jak na razie zrobiłeś to jakimś... To ty zrobiłeś w ogóle?
Nie, to DIRCIK.
Tak?
DIRCIK, albo dircikownia, albo dircika. Kim jest DIRCIK?
Nie wiem, aktualnie to nie wiem, bo brzmi jak dziewczyna i to jest lekko podejrzane. Muszę pozabierać te wszystkie rzeczy ze swojego starego domku, bo one cały czas tutaj leżą. Ej, Szreku!
Ta.
Chodź, pomożesz mi wziąć stąd rzeczy. Mam tutaj dwadzieścia jeden, że... Mam tutaj stak żelaza? Ja mówię, że ja nie mam żelaza, tu jest stak żelaza w piecu. Ja! Ja przez cały czas nie miałem żelaza, a naprawdę żelazo było w tym miejscu. Dobra, chwila, ja przeniosę wszystkie te rzeczy. Ja nie mogę.
Zrób sobie łódki z, z chestami.
I co, żeby przepłynąć tym wszystkim?
Zróbmy to szybko. Będzie najłatwiej wtedy.
Eee, czekaj, płynę, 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 płynę do góry.
O, patrz, ja ci zrobię łódki. O, patrz, zrobimy raz, dwa, trzy.
Dobra, to czekaj, ja tutaj to powsadzam.
A nie tutaj, tu, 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 tu będzie łatwiej.
A, no tak, faktycznie, zapomniałem, że ja tutaj mam wyjście dodatkowe. Dobra, to jedna, zapakujmy ją. Daj druga i trzecia. Dobra, Szreku, jest tam coś jeszcze?
Eee, drzwi?
Drzwi? Nie no, drzwi niech zostaną.
Po co? A krowy?
Krowy? Gdzie są krowy?
Już są wolne.
Jak, jakim cudem one stąd wyszły? Dobra, nie mam pojęcia. Widzowie, zapakowaliśmy wszystkie rzeczy stąd do tych oto łódek. Tylko, kurde, nie da się ciągnąć jednej łódki za drugą.
No to wio.
Tutaj zasadził drzewo.
Ja.
Po co?
Miał być troll.
Aha, <laughs> coś nie wyszedł. Płyniemy z...
No najwidoczniej mi nie wyszedł, skoro nie jest zarośnięte, a to było w pierwszym odcinku zrobione, więc jak najwidoczniej mi nie wyszedł. Nie musisz mi tego przy...
Naprawdę w pierwszym odcinku?
Tak, nie musisz mi o tym przy... O, tak.
Ej, tam jest kolejne oko.
O, to będzie fajna zabawa, przepływa...
Jezus, te creepery są niewidoczne, jak one są takie jesienne, halloweenowe.
przepływać.
Ale tutaj podpłynąłeś? Okej, dobra, dobra.
No, ja tutaj podpłynąłem, dobra, i teraz lecimy po następne.
Ale to lepiej wypakować i podpłynąć w drugą stronę. No tak jest szybciej.
Nie.
No dobra.
Bo nie.
No dobra, ja się nie kłócę.
No przestań się ze mną kłócić, po prostu nie, to nie.
No dobrze, ja, ja się nie kłócę.
Ale przestań się, co ty się ze mną kłócisz, stary?
Ale to nie ja. To nie ja byłam Ewą.
To nie, ja byłem creeperem.
To nie ja zjadłam drzewo.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto lubi budyń.
Nie, bo ja nienawidzę budyniu. Lepszy jest kisiel.
Lepszy jest budyń.
Kisiel! Ej, no puść mnie.
Budyń.
O.
Wow.
Napiszcie, czy jesteście team budyń, czy team kisiel. To jest oczywiste, że kisiel.
Budyń, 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 budyń.
Nie wiem, jakiś nienormalny jesteś. Ej, dobra, już nie trzeba wracać, zabrałem wszystko.
Dobra, róbmy to, two, to, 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 twoje to.
No, ja chciałem odłożyć rzeczy do skrzynek.
Skończmy twój domek robić i wtedy będziemy mogli przenieść rzeczy do domku, bo tak to tutaj masz wystawę tak naprawdę rzeczy, że można sobie wziąć za darmo. Powiedz mi, stary, jaki masz plan na to?
Ej, jaki mam plan na dach?
Zrobimy płaski, okrągły, trójkątny, yy, dwuwymiarowy trójkątny?
Trójkątny. W trzy D.
trzy D. W czwartym wymiarze to zrobić możemy?
Możemy, czekaj, właśnie zrobiłem szyby. Dobra, trzeba pomyśleć trochę nad tym dachem, bo faktycznie trzeba zrobić go jakiegoś ciekawego. Hmm.
Robimy to w jakim stylu? Yy, japońskim, azjatyckim, chińskim, holenderskim, polskim.
Polskim. Polskim.
Dobra, czyli jak luferek, tak?
Nie, no tak to nie. Czekaj, no a z czego można by było ten dach zrobić?
N...
Z kamienia? Albo z Z kamienia? Z stone bricków?
Stone bricków, tak! To będzie idealnie pasować do ciemnego drewna, wiesz?
Dobra, czyli musimy przepalić kobla.
To gdzie ty będziesz trzymał te skrzynki, stary?
No skrzynki, no w domu, nie?
Ale gdzie?
No tu.
Tu? Czemu tu, a nie tu?
Chyba że w tym miejscu... Czekaj, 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 czekaj. Ja już mam jakiś plan. Żartuję, nie mam. Tutaj wypełnię sobie tą górę drewnem.
Ale teraz schody nie macie, pa, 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 pa.
No czekaj, ale chcę najpierw wypełnić drewnem i zrobimy chyba dach taki... Tak, żeby coś tam się dało zmieścić. I tam zrobimy taki poddasze z magazynem może.
Ja propos... Ja mam pomysła. Mam takie...
Jakiego?
Ja, ja cię sadzę, jakie ja mam pomysła, stary, stary.
Jakiego?
Ja ci teraz, stary, pokażę. Zrobimy coś takiego, że to będzie mega wyglądało. I teraz tutaj dajesz sobie sufit ze szkła.
A wiesz, jak to będzie od zewnątrz wyglądać? Nie będzie wyglądać.
Właśnie nie, nie będzie wyglądać z zewnątrz, bo to nie będzie widać z zewnątrz.
No a od góry jak to będzie wyglądać?
Patrz i patrz. I zrobimy to tak.
No.
Tutaj w tym rogu będzie drabinka, szła do góry. Będziesz miał tutaj wszystkie swoje rzeczy u góry. Ale będzie, jeżeli ktoś będzie u góry chciał cię na przykład ukatrupić czy coś, no to będziesz widział to, bo to będziesz miał szklane to.
Mm, a mogę schody, a nie drabinkę?
Możesz schody.
No dobra, to okej.
Tylko wtedy trzeba będzie to zrobić mniejsze.
Co?
No to szkło.
Czemu? Czemu je rozwalasz?
A gdzie chcesz schody?
No to jest cenne!
No i powiedz mi, stary, gdzie ty chcesz te schody?
No tu, o patrz.
Dobrze. Dobra. I pa, teraz robimy coś takiego. O, o, zrobimy coś takiego, żeby to było równe. Bum.
To nie jest równe.
Bum. No teraz jest równe. Patrz, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa.
I tam wypełnić szkłem, tak?
No i to wypełnisz szkłem. No i patrz, przychodzi twój odwieczny wróg. Chodź tu, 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 stań w moim miejscu.
No.
I patrzcie na drzwi. Patrz, przychodzi twój odwieczny wróg i ty jesteś gotowy, bo ty go widzisz, a on cię nie może uderzyć jeszcze. I jesteś gotów na to.
No okej.
Pasuje, nie pasuje?
No pasuje. To wygląda, jakby ktoś nie dokończył dachu po prostu. To wygląda, jakby ktoś zaczął budować, uznał, w sumie to po co mi ten dach?
W sumie to pasuje do opisu Smolaxa.
Nieprawda.
A co zrobisz sobie z tym?
Z czym?
Tutaj też sobie zrobisz schody może?
Po co?
Żeby łatwiej schodzić sobie.
Ale to wiesz, tam trzeba to w ogóle trzeba przebudować.
<coughs> No ci zrobię takie prowizoryczne na razie, co ty na to?
No to
Widziałeś w ogóle głowę DIRCIKA, że Lufer skończył?
Co? Pokaż.
Patrz, tam jest.
O lol, faktycznie jest skończona.
No, kilka odcinków mu to zajęło, ale w końcu to zrobił.
No fajnie jest zrobiona.
Nie ma za dużo zielonego, ale to tylko moja opinia. Patrz, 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 patrz.
Co? No i są schodki. Ej, ale fajnie, no.
Mam pomysła.
Co?
Żeby zrobić na razie prowizoryczne pomysł na twój dach, żeby cię nikt nie atakował.
Jezu, nie, naprawdę zużyję całego stombrika na płot?
Nie?
I to ma być dach.
O tak, a nie?
Jestem załamany.
Czemu jesteś załamany? Ja się staram tu dla ciebie. Jeszcze coś zrobię.
Nie, może lepiej nie.
Tarau!
Modernistycznie rzekłbym.
Modernistycznie.
No modernistycznie, masz taki płaski dach i tak dalej. Dwóch kolorów takich kontrastowych, to też jest mo- modne, wiesz o tym. I no, szklany dach, bardzo moderny.
Nie wiem, co powiedzieć, to jest takie piękne, że brak mi słów.
A, wiedziałem, że ci się spodoba.
Cudowne. Napiszcie widzowie w komentarzu, czy wam też się podoba, jak Szreku dokończył mój domek.
Dobra, ja lecę na razie, bo tam idę do, ten, do Dircika, do domku.
Po co?
Znaczy tam w stronę Dircika domku, bo ja do domku idę, bo mam tam parę itemów.
A, no dobra, okej. Jezu, widzowie, co ten Szreku wybudował? Nie wiem, ja jestem do tej pory załamany tym tak naprawdę, bo tutaj miał przecież powstać mój magazyn. Niby nadal może powstać, ale nie wiem, jakoś totalnie mi się to nie podoba. O nie, creeper. I... I no nie wiem, napiszcie w komentarzu, co mogę zrobić z tym dachem, bo to totalnie według mnie odpada. Chociaż, nie wiem, napiszcie swoje opinie o tym, bo coś mi tu nie leży. A teraz chodźmy zobaczyć ten nowy domek Dircika, bo on podobno w tej głowie zamieszkał z tego, co się dowiedziałem, więc... On tam mieszka naprawdę? W tej głowie? Nie wiem, jak on by się tam pomieścił z tymi wszystkimi swoimi rzeczami. Coś mi tutaj totalnie nie gra, ale z chęcią to zobaczę w sumie. Dobra, jak tam się dostać na tą górę? <gasps> O, jakieś pioruny! Co tu się dzieje? Nie wiem, wiem. Dobra, chodźmy, tu są jakieś zombiaki. A tutaj było to wejście. Ile tu jest zombie? Co jest? Co tu się dzieje? O, co jest z tym terenem nie tak? Nie, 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 nie. One jeszcze się palą. Ja zaraz umrę, zaraz umrę. Mam zbroję, mam zbroję. Dobra, dobra, przynajmniej ten piorun podpalił te zombiaki. Przejdźmy tędy szybko. Czy ten teren jest jakiś nawiedzony od Dircika? Ła, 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 dostałem piorunem, dostałem piorunem. Dobra, udało się wejść tutaj na górę, chodźmy szybko tędy. Ej, co jest z tym terenem nie tak? Ła! Nie, tutaj wchodzi zombiak. Ty, ty jeden. O, o, mało serc, mało serc. O, drugi zombiak! Pełno zombiaków od góry. Dobra, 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 zjedzmy, zjedzmy, zjedzmy. Nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest to wychylenie się. Dobra, to nic nie ma. Chodźmy dalej na górę. Naprawdę tutaj mieszka? Jak on tutaj może mieszkać, jak tutaj cały czas pioruny walą? <gasps> Ile zombiaków! Nie, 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 nie mam bloków, nie mam bloków, nie mam. Nie mam bloków! Czekaj. Ała, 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 ała. Stop, stop. Nie, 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 nie. I skąd tyle tych małych zombiaków tu jest? Jeszcze tu i creepery są! Nie! Nie, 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 nie! Jego domek jest jakiś nawiedzony! Tam nawet nie można wejść! Przecież tutaj cała chmara idzie zombie. Nie, chyba nie wchodzę tam, nie wchodzę tam, totalnie tam się nie da wejść, mam dwa i pół serca, zaraz umrę. A widzowie, uciekamy stąd, przyjdziemy tam po prostu za dnia, kiedy... Ła, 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 ła. Ła! Pójdziemy tam w następnym odcinku, bo teraz jak jest noc, to w ogóle nie da się tam wejść. <gasps> O nie, naładowany creeper. Ale, o, dobra. Wszystko ja myślałem, że wybuchnie. Dobra, widzowie, pójdziemy tam w następnym odcinku, bo teraz jest tam zbyt dużo potworów i nie da się tam wejść.